Woldan Goldet. No dzisiaj niestety filmik będzie w starej wersji, czyli ja wszystko będę ręcznie pisał, dlatego że po prostu no, chcę bardzo wrzucić ten filmik, a nie mam zbytnio czasu na przygotowania. Więc tak, mamy taką, takie zadanie, oblicz moc czynną w miliwatach, pobieram przez impedancję, coś tam, coś tam, coś tam. Ma, czyli wiemy, że mamy jakieś tam źródło, prawda? Super, mamy jakąś impedancję. No i jakbyście policzyli moc na czymś takim? No źle, bo to nie jest U razy I. Tutaj moc w tym wypadku to będzie tak. Jako że to jest tam, już zamienię na fazę E J omega. To jest E J omega, tutaj trzeba niestety zrobić coś takiego, że to jest, mamy tak, wzór moc czynna. Napiszmy C, C Z. To jest tak, wartość skuteczna napięcia razy wartość skuteczna prądu razy kosinus przesunięcia fazowego, czy tam teta, czy jakoś tak, napięcia odjąć tam teta, naprawdę nie wiem, jak to się wymawia, prądu. No i to, to będzie nasz wzór. Jak to robimy? No mamy tutaj jakieś E od T, no to wiemy, że E od J omega to będzie, ile to będzie? To będzie tam trzynaście pierwiastek, przepraszam, trzynaście pierwiastek z dwóch przez pierwiastek z dwóch, tam razy E do potęgi, ile pi trzy, minus J, to jest pi trzecich, to jest chyba sześćdziesiąt, tak? To, to dalej równa się, to jest super, bo to się skraca, to jest trzynaście, przepraszam, razy tam E do potęgi minus J sześćdziesiąt. I super, już mamy, już mamy połowę, mamy U skuteczne, czyli tą naszą trzynastkę i mamy przesunięcie fazowe napięcia. Mamy sześćdziesiąt, nie? Super, dobra. I teraz co dalej? Jak chcemy obliczyć prąd, to prąd I omega równa się, i co to jest? No to jest napięcie, to jest jak w prądzie stałym, tylko że z wartości J omega. Czyli to razy nasza impedancja, czyli tam cztery plus J omega. No to robimy, że to jest tam, to właśnie nasze trzynaście razy tam E, niestety to trzeba pisać, sześćdziesiąt stopni przez cztery plus tam dziewięć J. Niestety, no to wiadomo, trzeba tutaj zrobić, yy, to jest liczba urojona, czyli to trzeba przerobić na tam pierwiastek, tam szesnaście, czy tam cztery kwadrat, dodać osiemdziesiąt jeden, tam tak naprawdę równa, yy, równa się dziewięć, tak w przybliżeniu dziewięć przecinek, to jest dziewiątka, osiemdziesiąt pięć, I super, dobra. Ale jeszcze można obliczyć arctangens z dziewięć przez cztery, to jest równoznaczne z, to jest tak naprawdę y, sześćdziesiąt sześć, już tam nie, nieważne z przecinkiem, sześćdziesiąt sześć stopni. No i to jest tak, no i to, czyli kontynuujemy jakby całe to nasze równanie. To będzie tak, trzynaście razy E minus J sześćdziesiąt przez dziewięć osiemdziesiąt pięć razy E do minus J sześćdziesiąt sześć. No i czyli to się równa. Równa się jeden przecinek trzydzieści dwa i tutaj razy E do potęgi minus J minus sześć stopni. Naszą odpowiedzią jest minus sześć stopni. No i to wszystko po prostu podstawiamy do wzoru tego, czyli to z wzoru to będzie tak. trzynaście razy, i nam tu wyszło jeden przecinek trzydzieści dwa, jeden przecinek trzydzieści dwa, tam kosinus i czego kosinus? Mamy tutaj sześćdziesiąt, tak, sześćdziesiąt stopni, sześćdziesiąt odjąć, czy w tym wypadku teraz dodać sześć. No to podstawiamy i nam wyjdzie. No i z tego zadania to tyle. No i dobra, kolejne zadanie. Jeżeli macie takie, tego, ty, tego typu obwód, czyli no oblicz wskazanie idealnego woltomierza, jeśli tutaj dane. To uwaga, ten rezystor to jest po prostu jedna wielka zmyłka, go tu nie ma. Dlaczego? Bo mamy powiedziane, że jest woltomierz idealny, czyli tutaj prąd nie płynie. Ok, tędy, tędy prąd nie płynie, tu nie, nie. To, to wszystko to jest szeregowe, to jest rezystancja zastępcza, to jest tutaj C plus R plus cewka. Bo, bo tutaj jest tylko jeden prąd i on jest tutaj. No. To tutaj nic nie płynie, to, to jest woltomierz, no to, to działa jak woltomierz. To czy tutaj jest rezystor, czy tam opornik, czy pięćdziesiąt oporników, czy zero, to będzie działało tak samo, czyli przez to nie będzie prąd płynął. No to tak po prostu chciałem powiedzieć. Ok, kolejne zadanie. Mamy coś takiego. No super, jak to obliczyć? No to to jest tak. Wzór na to wygląda w następujący sposób. To jest pierwiastek z jeden przez t, czyli ten jakby najdalszy czas. I teraz w nawiasie całka od zera do t zero. Dlaczego? No bo od zera do t zero jest nasza pierwsza linia, prawda? Z J dwa kwadrat po dt dodać całka i teraz od t zero do t, bo nasza druga linia ota tutaj to jest właśnie od t zero do t, tutaj, o, nie, to.
I to ma wartość tam J jeden kwadrat po D T. No i super. Podstawiamy i wyjdzie. No i to po podstawieniu wszystkiego powinno wyjść coś w okolicach dwa siedemdziesiąt pięć, czy tam nawet z zaokrągleniem siedemdziesiąt sześć. A jeszcze muszę powiedzieć, że no w poprzednim filmiku, czyli w filmiku o transformatorach, źle trochę powiedziałem. Jak mamy tutaj nasz układ po lewej, nie, tutaj nasz prąd, super. I chcemy, tutaj jest tam nasz woltomierz, i chcemy połączyć jakby tę prawą stronę do tej lewej, czyli do tej pierwotnej, to to robimy tutaj rezystancję zastępczą. Czyli w tym wypadku tutaj R J omega dodać tam C J omega i dopiero tą rezystancję zastępczą mnożymy razy kwadrat naszej przekładni. No więc ja tamten filmik po prostu wykasuję i jak będzie trzeba, to zrobię nowy. No i co, no i na razie z tych takich zadań podchwytliwych, no to no, a, jeszcze jedno. Dobra. Dobra, jeszcze jedna rzecz. Jak robić tego typu zadania? To można na dwa sposoby. Można, prawda, po prostu zauważyć pewne rzeczy, co w sumie sprowadza obliczenia wszelkie do minimum, albo można to obliczyć z potencjałów węzłowych. I taki też sposób pokażę. Ale najpierw obliczmy może nie dla nieskończoności, tylko najpierw jakiś łatwiejszy układ, żeby pokazać, o co chodzi. No i dobra, i układ wygląda tak dla zero na, dla czasu tam zero na plusie. No i to będzie tak. Co tu widzimy, że tędy prąd nie płynie, czyli to tam wywalamy. Aczkolwiek no jak tędy prąd nie płynie, to w sumie tędy też prąd nie płynie, ale dobra. Się trochę zapędzam. Więc to robimy tak. Potencjał węzłowy, no to potencjał, napięcie A, to jest tak, elementy, rezystory, przepraszam, wchodzące do tego węzła, o, o, to się liczy jako jeden, to jest uziemienie. Jed, to jest taki jeden przez dwa przecinek jeden, no i tam równa się, i teraz źródło napięcia, czyli nasze E, siedem przecinek dziewięć przez dwa przecinek jeden, no czyli tam wyszło, że V A jeden przecinek dwa jeden V A równa się no siedem przecinek cztery dwa przecinek jeden. No i teraz jak pomnożymy tam razy dwa przecinek jeden, to wychodzi, że no V A równa się siedem przecinek cztery, czyli równa się naszemu napięciu tutaj. Dlaczego? No to wynika z, taki, z takiego bardziej logicznego podejścia do tematu. Dlaczego? Bo tutaj prądu nie ma w zero plus. Tutaj w ogóle przez cały ten obwód prąd nie płynie, bo to nie jest zamknięty, to jest, to wygląda, wygląda tak. Nie? Tutaj jest tam nasze napięcie, tutaj nasz rezystor. No przez to prąd nie płynie. No i tam coś sobie jest dalej. No, to już nieważne co, no, ale przez, przez to prąd nie płynie. Prąd, prąd płynie tylko tutaj. Przez te czerwone. A tutaj nie płynie. Więc nie ma żadnego prądu, czyli też nie ma spadku napięć. A jak nie ma spadku napięć, no to po prostu napięcie tego węzła to jest takie samo jak napięcie na, na źródle. No a ile jest B? No to znowu, no to robimy V B tam razy jeden przez dwa przecinek jeden dodać jeden przez dwa przecinek jeden równa się siedem przecinek cztery przez dwa przecinek jeden. No to tak naprawdę to tam jest dwa przecinek dwa przez dwa przecinek jeden V B, to równa się siedem przecinek cztery przez dwa przecinek jeden, czyli dwa V B równa się no siedem przecinek cztery, no czyli V B równa się trzy przecinek siedem. Czyli mamy tak, i od, od tego, na co wskazuje nasze napięcie, czyli tutaj od, od tej strzałki, od B, odejmujemy to, co jest jakby na dole naszego napięcia, nie? Jak mamy tak spadek zaznaczony, to odejmujemy to, to odejmujemy, przepraszam, od tego to, czyli B odjąć A robimy. Jakby strzałka była w tę stronę, to byśmy robili A odjąć B. To jest B odjąć A. No to ile nam wyszło? Chyba coś na minusie ogólnie wyjdzie. Tak, bo to jest trzy przecinek siedem odjąć siedem przecinek cztery. No i tam po prostu obliczamy. No dobra, a co jeżeli będziemy, to będzie dążyło do nieskończoności? To robimy tak, T nieskończoność. No dobra, to układ się prezentuje w taki sposób, czyli teraz po prostu zamieniamy nasze, naszą cewkę na zwarcie. Super, dobra, jak się za to zabrać? No to teraz znowu, jak chcemy, to potencjał węzłowy, można to oczywiście też prostszym, tam szybszym sposobem, ale To za chwilę. Potencjał węzłowy, no to jest tak. V, znowu V A jest tam jeden przez dwa, jeden, ale teraz mamy także ten rezystor, to jest jeden plus sześć, trzy, sześć przecinek trzy równa się, no i tam jest co, to jest rezystor, to jest dwa, jeden i nasze napięcie ile było? siedem, siedem, dziewięć przez tam i siedem, dziewięć, super, przez siedem, dziewięć, dobra, super, no i co teraz? No i to jest tak, jeden to jest tam razy trzy, razy trzy, ups, trzy, no to jest, to jest trzy, no to jest cztery tak naprawdę, no to jest cztery przez sześć przecinek trzy równa się tam siedem przecinek dziewięć przez dwa, jeden, no, czyli tam razy, to jest no V A, czyli teraz no cztery V A równa się no dwadzieścia trzy przecinek siedem, no czyli V A równa się pięć przecinek dziewięćdziesiąt dziewięćdziesiąt trzy. No a nasze, nasz potencjał węzłowy, w sensie po obliczeniu z potencjału węzłowego B wyjdzie nam to samo co w przypadku zero plus, dlatego że się układ nie zmienił, czyli ile tu było? trzy siedem. No i tam V B równa się tam trzy siedem i znowu trzy siedem odjąć tam pięć przecinek dziewięć trzy, to tam równa się minus dwa przecinek dwadzieścia trzy. No i super. No i co, no ja już chyba nic więcej do pokazania nie mam. W takim razie do widzenia Państwu.